Cześć, z tej strony Maja Grugel z Informatora e-Przedsiębiorcy i mamy dzień siódmy naszego wyzwania Zdrowy Biznes. I teraz chciałam podsumować. W poprzednim tygodniu mówiliśmy o tym, żeby określić swojego klienta i poznać go, bo na podstawie tego będziemy budowali wszystkie inne rzeczy. I teraz zacznę mówić o tych wszystkich innych rzeczach, czyli dalej w tym wyzwaniu będę mówiła troszkę o taktykach, których używamy w biznesie online, jak je zrozumieć, jak je zastosować. Będę też mówiła trochę o planowaniu i o takim mindsetie biznesowym. Także zapraszam serdecznie. Dzisiejsze zagadnienie to jest wybierz kanał. Wybierz sobie kanał, czyli wybierz tam, gdzie będziesz, który kanał z tych mediów społecznościowych, czy z kanałów, na których się publikuje różne treści, który będzie Twoim głównym kanałem, który będziesz rozwijał, gdzie będziesz budował tą społeczność, na którym chcesz się skupić. To nie znaczy, że musisz mieć tylko jeden. Uważam, że powinieneś skupić się na jednym, maksymalnie dwóch, jeżeli publikujesz jakieś takie treści pomocnicze czy dłuższe formy. O co mi chodzi? Chodzi mi o to, że często nie rozumiemy tego, jak to ma działać. Rzucamy się na wszystko, bo wszyscy mają wszystko, tak? Czyli musimy mieć fanpage, musimy mieć Instagram, musimy mieć LinkedIn, musimy mieć YouTube i potem jeszcze zaczynamy podcast i po prostu wszystko robimy, jakby nic nam nie przynosi efektów. Zastanawiamy się to, gdzie ten klient jest, dlaczego go nie ma, przecież wszystko robię, a tego klienta nie ma. Często spotykam taki problem, albo taki problem, że po prostu żadnego kanału nie robię, bo nie wiem, jaki mam robić. Więc jakby ten kanał, który chcesz rozwijać, który wybierzesz, ma generalnie służyć temu, żeby budować społeczność, żeby budować bazę klientów, którzy od Ciebie kupią. No temu ma służyć w biznesie. I do tego możesz wykorzystywać treści, jeżeli chcesz publikować treści w takiej dłuższej formie, treści pomocnicze, to potrzebny Ci kanał taki typowy do treści i tutaj wybierasz, czy to będzie blog, czy to będzie podcast, czy to będzie YouTube. Tak samo takie treści można publikować na LinkedIn z tych podstawowych. I wtedy do tego też warto mieć, jest kanał taki typowych mediów społecznościowych, czyli Facebook albo Instagram, albo LinkedIn, to jest takie dwa w jednym. Ewentualnie Twitter może, chociaż nie wiem, czy on jest taki popularny w Polsce. I teraz, jeżeli masz ten kanał z treściami, czyli na przykład bloga, no to wykorzystujesz te media społecznościowe też po to, żeby rozwijać tego bloga, żeby pokazywać ludziom, że coś jest na Twoim blogu i ich tam wysyłać. Natomiast czasami możesz nie chcieć, czy nie potrzebować, czy nie mieć pomysłu robić takiego typowego kanału z treściami. Po prostu masz media społecznościowe, gdzie chcesz budować swoją społeczność i zapisywać ludzi na swoją listę mailingową, budować listę mailingową, czy po prostu masz biznes i potrzebujesz mediów społecznościowych, żeby być w kontakcie ze swoimi klientami, żeby oni o Tobie nie zapomnieli, żeby do Ciebie wracali po to, co oferujesz, no to wtedy wystarczy Ci albo Facebook, albo Instagram, tak, albo LinkedIn, jeżeli masz klienta, który jest na LinkedIn. I teraz to nie chodzi o to w biznesie online, że jak masz to wszystko, to ktoś wejdzie i zobaczy, ojej, ty masz i tam, i taki kanał, i bloga masz, i YouTube masz, i podcast nagrywasz, i teraz i robisz webinary, robisz, w ogóle wszystko robisz, to dlatego od Ciebie kupi. To w ogóle jakby nie o to chodzi. I często taki błąd, który robimy, to jest obserwujemy ludzi, którzy zaszli już bardzo daleko i oni mają jakby wszystkie te kanały rozwinięte. No takim klasycznym przykładem w świecie online na przykład będzie pani swojego czasu, która jakby robi wszystko, robi długie live'y, ma podcast, ma teraz chyba YouTube rozwija, ma wszystko, ale nie zastanawiamy się nad tym, że ona jest na zupełnie innym etapie. Ona ma bazę klientów, nie wiem, kilkadziesiąt tysięcy, może ponad 100 tysięcy i w tej chwili ona ma też zespół ludzi, nie wiem tam ile tych ludzi ma, ale ci ludzie pomagają jej to wszystko ogarniać, więc ona może sobie rozwijać te następne kanały, czyli siada, nagrywa, a dalej publikuje jej to, edytuje ktoś inny. No to wtedy można sobie tak robić. Natomiast jeżeli ty jesteś jednoosobową firmą i chcesz się teraz wypromować, no to nie jesteś w stanie być na wszystkich kanałach i robić tego skutecznie. Dlatego musisz wybrać jeden ten kanał. I teraz jak to zrobić, gdzie jest Twój klient? Właśnie, gdzie jest Twój klient? Zadać sobie pytanie, gdzie jest mój klient? Czy on jest na Instagramie bardziej, czy on jest bardziej na LinkedIn? I skąd to wiedzieć? No najlepiej jest porozmawiać z takim klientem albo potencjalnym klientem, czyli wracamy do tych podstaw. Zastanowić się, gdzie on jest. Jeżeli masz już kilka tych kanałów i na każdym coś próbujesz, to też może widzisz, że gdzieś to działa, tak? Gdzieś się ludzie angażują, skądś masz może zapytania, czyli tam sobie w miarę dobrze radzisz, tam są Twoi klienci, no to rozwijaj ten kanał. Jeżeli nie wiesz, jaki kanał, no to ja bym zaryzykowała stwierdzenie, że każdy ma klientów na Facebooku. Każdy. Z tym, że na Facebooku tam jest znowuż problem z takim docieraniem organicznym do wszystkich, więc jeżeli jesteś gotowy zainwestować w reklamę na Facebooku, to myślę, że w każdym prawie biznesie się to sprawdzi. Jeżeli chcesz rozwijać tak organicznie na razie, no to też musisz jakby rozumieć, co jak działa. No bo na Facebooku Jeżeli Twoje posty będą takie super, że będą ludzi angażowały i jeżeli jesteś w stanie poprosić ich, żeby oni się tymi postami dzielili na przykład, no to możesz gdzieś tam dochodzić do coraz większej ilości ludzi, bo generalnie też w biznesie chodzi o to, żeby pokazać się coraz większej ilości ludzi i z tych ludzi wyłuskać tych, którzy są Twoimi klientami. Natomiast są inne kanały i tu też jakby zależy od świadomości Twojego klienta. Są inne kanały, gdzie możesz szybciej dotrzeć do tych ludzi. Tak jak też już wspominałam, dzień szósty to była przerwa w dniu piątym. Jeżeli Twój klient jest świadomy i szuka rozwiązania, no to warto byłoby zająć się na przykład blogiem i SEO. Jeżeli Twój klient na przykład wie, że ma problem i szuka sobie o tym problemie, żeby się coś dowiedzieć, poczytać, no to na przykład dobrym kanałem może być YouTube, bo YouTube działa jak wyszukiwarka, czyli on Ciebie wyszuka. Jeżeli on nic nie szuka, a potrzebujesz mu się postawić przed oczami ze swoimi rzeczami, tutaj jest dobra reklama na Facebooku, bo tak jakby trochę siłowo po prostu w miejscu, w którym on jest, pokazujesz mu się. Nie wymagasz od niego, żeby on Ciebie szukał. Także, a jeżeli na przykład masz salon kosmetyczny, załóżmy, i po to Ci są potrzebne te media społecznościowe, żeby przytrzymać tego klienta przy sobie, żeby pokazać swoją pracę, ale też żeby mieć po prostu taki regularny kontakt z klientami, przypominać im się o sobie, bo za każdym razem, znaczy za każdym, jak wejdzie na Facebooka, zobaczy Ciebie, zobaczy Twój salon, zobaczy, że zrobiłeś komuś fajnie włosy, to sobie zapamięta, aha, dobra, no następnym razem to muszę iść do tej fryzjerki się spytać, bo bym chciała taką samą fryzurę, tak? Na tym to polega, takie utrzymywanie regularnego kontaktu, do tego będzie dobry ten Facebook czy ten Instagram. I teraz w zależności od tego, na czym Ty się musisz skupić, teraz to wybierasz sobie ten kanał i podejmujesz decyzję, że na tym jednym kanale się skupisz. I teraz jak to zrobić, podpowiem Ci już w następnym filmie. Natomiast teraz się zastanów, czy wiesz, z którego kanału korzystają Twoi klienci? Może już ich pytałeś, może wiesz, jak nie wiesz, możesz też zobaczyć, co działa u konkurencji, czy u kogoś, kto jest w tej samej branży, ale gdzieś już tam jest dalej rozwinięty i jakby oczywiście nie kopiować, ale zainspirować się tym, co oni robią, ale trzeba podjąć tą decyzję. Nikt Ci nie powie na 100%, że ten kanał jest odpowiedni i nikt Ci nie da gwarancji, że jak zrobisz ten kanał, to on Ci przyniesie efekty, bo to potem też zależy od tego, czy treści, które tam umieszczasz, są interesujące dla Twoich klientów. Znowu wracamy do tego klienta, tak? Czy komunikat, który do niego stosujesz, jest dla niego interesujący. Także zastanów się teraz nad tym kanałem i do zobaczenia jutro. Dalej będziemy kontynuować ten temat tego kanału komunikacji z klientem. Dzięki, cześć!